Moi kochani, szósty punkt na liście naszych obowiązkowych umiejętności, które poprawiają wykonania wokalne, to oddech. Często pytają mnie moi uczniowie, czy można nauczyć się prawidłowego oddechu w krótkim czasie. No, odpowiedź brzmi nie. To nie potrwa krótko, ale można się go nauczyć. Ja kiedy widzę wokalistę, wokalistkę, którzy rozpoczynając piosenkę, pierwsze co robią, to unoszą wysoko ramiona przy wdechu, już wiem, że ten oddech jest ułożony w nieprawidłowym miejscu. Bo my, kochani, oczywiście kierujemy oddech nisko do brzucha i najlepiej pod żebra, tak? Czyli to jest taka literka T. Ja malutkim dzieciom, które uczę śpiewu, mówię, że mają zasysać pępuszkiem oddech i wtedy on tam pięknie nam się umiejscawia na dole. Ale, moi kochani, jest świetne ćwiczenie, które możecie robić sami, najlepiej codziennie. Będziecie do tego potrzebować lustro, które będzie was mogło będziecie mogli się w nim widzieć tak mniej więcej do pasa. Połóżcie sobie ręce tutaj na dolnych żebrach i zacznijcie spokojnie oddychać, obserwując, czy te ręce delikatnie się poruszają na boki. Powinny. Jeśli wasze dłonie się nie ruszają przy wdechu, to znaczy, że oddech idzie źle. Albo idzie płytko tutaj na klatkę, albo idzie tylko do brzucha tutaj do przodu, a powinien właśnie wchodzić szeroko na dole, rozchylając żebra. Więc do roboty, bo oddech jest absolutną podstawą do tego, żeby mieć piękną barwę, mocny głos, żeby można było utrzymać długą frazę. Po prostu on musi być zrobiony. Niech będzie tak głęboki, jak głęboki jest za mną Wielki Kanion w Arizonie, znad którego bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pamiętajcie, talentem dzielimy się z całym światem.